Cześć widzowie. Ja zgodnie z umową pokazuję Wam, co kupiłam sobie na targach książki. Pierwszą rzeczą jest Smart Games, taka jakby złota droga, którą według obrazku trzeba ułożyć, tak samo jak jest na obrazku, trzeba ułożyć w tym pudełku. I wydaje się to dziecinnie proste, wystarczy odwzorować obrazek. Ale klocki są raz, że dwustronne, dwa, w różnych rozmiarach i kształtach są te linie, a trzy, naprawdę trzeba się to dobrze nagłówkować, żeby rozwiązać to zadanie. Ponieważ to nie jest tak, że sobie po prostu popatrzę i wezmę tego klocka i położę tu, tego klocka i położę tu i się droga sama ułoży. Tylko trzeba je poobracać, dobrze ułożyć, liczyć kratki sobie, odstępów kratki, żeby je dobrze połączyć. Ja wam nie będę teraz tu na żywo tego pokazywać, bo naprawdę zajmie to kupę czasu. Po prostu ułożę kawałek, zrobię wam cięcie i zaraz wam pokażę, gdzie zaszłam. Zrobię sobie zadanie 21. Dobra, już mam kawałeczek. Lecimy dalej. Czu, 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 czu. Co tu dalej? Okej. Nie wiem, no skomplikowane to strasznie. Dobra, musiałam to jednak trochę przerobić. Już kończymy. Skończę to tutaj i teraz tak. Ja nie patrzę tutaj na ten obrazeczek, to mi się wydaje, że nawet będzie tu pasować no chyba ten element. Chyba tak. Potem już ten i ten. Udało się. Zajęło mi to około 8 minut. U was na filmie zaledwie 2. No ale się udało. Skończyłam. Sprawdźmy jeszcze coś z odpowiedziami. I ja wam zaraz... Chodzi o to, że mamy tutaj te odpowiedzi. I jak już się ułożyło obrazek, to można sobie wejść tutaj. I tu jest pokazane za pomocą takich białych linii, jaki kształt klocka trzeba tutaj dać. Jeśli na szybko gdzieś się spieszycie i musicie ułożyć jakiś kształt, możecie wykorzystać właśnie odpowiedzi, czyli te białe linie, które bardzo Wam ułatwią układanie. I też jeśli już nie umiecie, jeśli się poddajecie, to możecie ułożyć właśnie zgodnie Z tymi białymi liniami. Gra bardzo fajna, kosztowała 50 zł, no 54 z groszem. Fajna, przenośna, nieduża, leciusia, bardzo fajna na myślenie i przydatna. Mam teraz drugiego Smart Gamesa, ale ten już powiem był droższy, jest większy, nie tak fajnie, łatwo przenośny. Ten kosztował 70 zł. Niestety, ale jest bardzo, bardzo duży. Teraz w wersji QR, czyli z tą książeczką. I już Wam tłumaczę, o co w nim chodzi. On jest na szczęście dużo prostszy, ciekawszy i fajniejszy, bo ma fajniejsze elementy. Dla fanów pieska coś w sam raz. Chodzi o to, żeby ułożyć klocki, które są tutaj i nie wolno nam ich ruszać. Czyli jeśli na przykład na obrazku są gdzieś jakieś klocki, to tych klocków wyjątkowo nie wolno nam ruszać. One są przyklejone i mają być w tym miejscu nietykane. Gra polega na tym, żeby ułożyć tor przeszkód pieskowi, który będzie prowadził do właściciela. Piesek może skakać o jedną kratkę, czyli może przejść jedną kratkę bez przeszkody. Teraz będziemy próbować ułożyć taką trasę. Właśnie, nie ruszając tych klocków, które są już ułożone. Piesek się kręci, właściciel się kręci, więc mogą startować z różnych miejsc. Więc na przykład uznajmy, spróbujmy tu coś poukładać. Mówię, po takim czymś w jednym polu może piesek przejść. Tylko po jednym polu. Więcej nie może. A jeszcze jedna rzecz, ja wam pokażę tylko na przykładzie, nie będę tu nic teraz oszukiwać. Możemy robić coś takiego. No, więc mówię, teraz tutaj spróbujemy coś ułożyć.
Nerwy kończyć chcę. Aż tak mogę. Widzowie, mam już troszeczkę ułożone. Próbujemy dalej. O, okej. Tylko teraz jak ten piesek ma iść? No, to chyba tak, tędy. Przez to, teraz tu. Pyk. Ej! Ma to sens! Udało nam się. Przypominam, że piesek może skakać o jedną kratkę. Więc teoretycznie tor zaliczony. Mówię, ta gra jest dużo fajniejsza, troszeczkę droższa, ale zabawniejsza.